Szukacie pomysłu na jakiś fajny biegowy cel na dwa tysiące dwudziesty szósty rok? No to co powiecie na Włochy? Mam tu dla Was mały przegląd, taki przewodnik po najciekawszych imprezach, które po prostu trzeba wziąć pod uwagę, układając sobie kalendarz startów. No i wiecie co? To jest chyba najlepsze podsumowanie, jakie można sobie wyobrazić. Bo bieganie we Włoszech to jest coś więcej niż tylko sport. To jest, no, unikalne doświadczenie. Trasa prowadzi przez żywą historię, czuć tę kulturę, a widoki są po prostu obłędne. Mamy tu idealne połączenie, sportowe wyzwanie i przy okazji niezapomniana wycieczka. Dobra, to od czego zaczynamy? Oczywiście, że od królewskiego dystansu. Przyjrzymy się czterem prawdziwym ikonom włoskiej sceny biegowej. To są biegi, które co roku ściągają tysiące ludzi z całego, calutkiego świata. Okej, na pierwszy ogień idzie Rzym. Wyobraźcie to sobie, start i meta dosłownie u stóp Koloseum. No coś niesamowitego. Cała trasa to jak jedna wielka lekcja historii na żywo. No dobrze, to teraz konkrety. Zapisujcie datę. dwudziestego drugiego marca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Na trasie mija się Forum Romanum i oczywiście słynną Fontannę di Trevi. To jest bieg przez samo serce Wiecznego Miasta. Serio. Pakiety startowe zaczynają się od osiemdziesięciu dziewięciu euro, więc wiecie, jak to jest. Im szybciej się człowiek zapisze, tym po prostu lepiej dla portfela. Okej, z historycznego, wiecznego Rzymu lecimy prosto do stolicy mody. Czas na Mediolan. A tamtejszy maraton? Cóż, jest szybki, jest płaski i co tu dużo mówić, jest niesamowicie stylowy. Kiedy? dwunastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego szóstego. A co zobaczymy po drodze? No, legendarną operę La Scala, potem majestatyczną katedrę Duomo, no i te klimatyczne kanały w dzielnicy Navigli. Ten bieg świetnie pokazuje dwa oblicza miasta, to historyczne i to super nowoczesne. A koszt? Podobnie jak w Rzymie, startujemy od osiemdziesięciu dziewięciu euro. A teraz mam coś, co jest absolutnie, ale to absolutnie jedyne w swoim rodzaju. Maraton w Wenecji. To jest bieg po mieście, które leży na wodzie. Tego doświadczenia po prostu nie da się porównać z niczym innym. Pytanie, co w nim jest takiego niezwykłego? No więc posłuchajcie. Najpierw biegnie się przez ten długi most, który łączy lądy z wyspą, a potem, potem na biegacze czeka tymczasowy stusiedemdziesięciometrowy most pontonowy. Oni go budują specjalnie na ten bieg, nad Canal Grande. Dzięki temu wbiega się prosto w samo serce miasta. Genialne, co? A, i jest jeszcze jeden detal, który idealnie pokazuje, o co w tym biegu chodzi. Na ostatnich kilometrach czeka na nas czternaście małych, urokliwych mostków. To jest prawdziwy test siły, ale też techniki. I właśnie to czyni ten maraton absolutną, totalną legendą.
I naszą listę w Wielkiej Czwórki Maratonów zamyka Florencja. To jest bieg przez sam środek kolebki renesansu. Wszędzie wokół dzieła sztuki i ta niesamowita architektura. Biegniemy obok tej przepięknej katedry Santa Maria del Fiore, potem przez słynny most Złotników. Ale uwaga, mam tu kluczową informację. To jest jedna z najszybszych i najbardziej płaskich tras maratońskich w całych Włoszech, czyli co? Idealne miejsce, żeby powalczyć o życiówkę w absolutnie spektakularnej scenerii. Dobra, ale Włochy to przecież nie tylko maratony, prawda? Teraz pora na biegi, gdzie główną rolę grają krajobrazy i, no, trochę nietypowe formuły. Jeśli jest tak, że sceneria jest dla kogoś równie ważna, a może nawet ważniejsza niż czas na mecie, to ten półmaraton jest pozycją absolutnie obowiązkową. Jezioro Garda i te otaczające je Alpy, no to jest tło, którego się nie zapomina. Bieg startuje w Riva del Garda, a cała trasa leci wzdłuż północnego brzegu jeziora. A co to oznacza? Ano, stały widok na góry odbijające się w tafli wody, coś pięknego. I co ważne, profil trasy jest naprawdę płaski, co pozwala po prostu cieszyć się tymi widokami, bez jakichś morderczych podbiegów.
A ilu ludzi tam biega? Co roku impreza ściąga około trzech tysięcy biegaczy z całego świata. To tworzy taką fantastyczną, międzynarodową atmosferę. Super okazja, żeby poznać ludzi, których kręci dokładnie to samo.
A teraz mam coś dla tych, którzy szukają, no, czegoś zupełnie innego. Salomon Running Milano. Co to takiego? To miejski bieg trailowy. Tak, tak, to nie pomyłka. Trasa leci przez parki i tereny zielone Mediolanu, ale ma w sobie elementy przełajowe. Są jakieś podbiegi, są nieutwardzone ścieżki. Do wyboru mamy trzy dystanse. Półmaraton, piętnaście albo osiem kilometrów. Taka mała przygoda w miejskiej dżungli. A ceny pakietów zaczynają się już od czterdziestu pięciu euro. No i co? Jest inspiracja? Mam nadzieję, że tak. Brzmi ciekawie? Super. No to w takim razie przejdźmy do konkretów, czyli jak to wszystko zaplanować. Dobra, to teraz super ważna część, taki krótki przewodnik, krok po kroku, co trzeba zrobić, żeby bez żadnych problemów stanąć na linii startu we Włoszech. Sam proces jest w sumie prosty. Krok pierwszy, wybieramy imprezę. Portale takie jak finishers kropka com mogą się tu przydać. Krok drugi, znajdujemy oficjalną stronę tego biegu. Krok trzeci, wiadomo, rejestracja online. I krok czwarty, uwaga, absolutnie kluczowy i obowiązkowy we Włoszech, zaświadczenie lekarskie. I tu, proszę, chwila skupienia, bo to jest mega ważne. Żeby wystartować w zawodach we Włoszech, trzeba mieć specjalny certyfikat medyczny. I to nie jest jakieś tam zwykłe zaświadczenie od lekarza pierwszego kontaktu. Ten dokument musi potwierdzać zdolność do uprawiania sportu wyczynowego i wymaga konkretnych badań, jak E K G czy spirometria. Mówię serio, bez ważnego certyfikatu w dniu zawodów nikt nie wyda pakietu startowego. To jest zasada, od której po prostu nie ma żadnych wyjątków.
No dobrze, podsumujmy to wszystko. Taka włoska przygoda biegowa to jest coś o wiele, wiele więcej niż tylko start w zawodach. To po prostu fantastyczna okazja, żeby połączyć swoją pasję ze zwiedzaniem. Klucz do sukcesu? Planowanie z wyprzedzeniem, ogarnięcie wszystkich tych dokumentów na czas i oczywiście, no, odpowiedni trening. A wtedy, zobaczycie, sam bieg staje się tylko częścią jakiejś większej, absolutnie niezapomnianej przygody. No i zostaje nam jedno kluczowe pytanie. Rzym, Wenecja, Florencja, a może jednak to malownicze jezioro Garda? Które z tych miejsc znajdzie się na waszej biegowej mapie na dwa tysiące dwudziesty szósty rok? Wybór oczywiście należy już tylko do was.